Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na, na tag. Będzie to tak, jak już widzicie, tajemnicy nie ma, pięćdziesiąt faktów o mnie i to jest mój update, to jest moja druga część. Ja Wam powiedziałam w pierwszej części, że właśnie na, napisałam z rozpędu sto faktów o mnie i Wy od, od razu dałyście mi taką propozycję, żeby to się nie marnowało, żeby po prostu nagrać dla Was drugą część i dzisiaj przychodzę z takim update'em, mam wolną niedzielę, e, więc sobie pomyślałam, że, że właśnie nagram dla Was taki filmik. Nie jest on za krótki, jak już zapewne widzicie, bo jest aż tych faktów pięćdziesiąt, a wiecie, że jak to ja muszę troszeczkę na każdy temat, na każdy fakt o sobie powiedzieć jeszcze, jeszcze parę słów niż to, co mam napisane. Także zaczynamy bez zbędnego gadania, żeby no nie było tego, tych minut aż tak dużo i mam nadzieję, że dotrwacie do końca. Jeśli tak, to oczywiście dajcie znać. No i dobra, i co? Po pierwsze, nie lubię tortów, taki jest fakt o mnie. Yy, przez dobre kilka lat w ogóle nie jadłam tortów. Tort zawsze kojarzył mi się z jakąś rewolucją w brzuchu, w jelitach, wiecie, z jakąś biegunką, od razu wymiotami i złym samopoczuciem. Dlatego też od tortów byłam z daleka, na własnym, na własnej osiemnastej, na własnym ślubie nie jadłam tortów. Teraz już troszeczkę, troszeczkę częściej zdarza mi się jeść tort, ale tort zawsze ma taką, wiecie, grubość, po prostu jest taki mikroskopijny, żeby tylko spróbować. Następnie e, kiedyś, pamiętam, mm, jako nastolatka, w jedną noc napisałam trzysta es em esów. Myślałam, że palec, po prostu ten kciuk mi odpadnie. E, myślałam, że dostanę jakiegoś zapalenia, ale trzysta es em esów wypisałam. E, ogólnie, ogólnie było tak, ja wykupowałam sobie zawsze pakiet, pakiet pięćset es em esów za pięć złotych i on mi starczał na dwa trzy dni. Naprawdę byłam maniaczką pisania, pisania es em esów. Wszyscy zawsze się śmiali, ja trzymałam telefon gdzieś tam z daleka od siebie, pstryk, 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 ja tutaj pisałam es em esa, a tutaj z kimś rozmawiałam. Takie miałam, em, potrafiłam i rozmawiać, i pisać es em esa i pamiętam w szkole zawsze pod ławką, nie patrząc w ogóle na ekran, pisałam sobie es em esy i zawsze bezbłędnie. Także, także byłam, byłam dobra w te klocki. Teraz już troszeczkę mniej, jak mam ten dotykowy telefon, ale jak miałam taką zwykłą klawiaturę pstrykaną, to po prostu leciało jak trzy. Nie lubię gadać przez telefon, nienawidzę, nie cierpię, po prostu to dla mnie jest katorgą, to dla mnie by była największa kara, jakby ktoś powiedział, że cały czas muszę z kimś rozmawiać przez telefon. Nienawidzę, jak jest w telefonie taka głucha cisza, ja po prostu myśl, myślę, po co się co w ogóle tu wymyślić, żeby coś mądrego powiedzieć. Nie cierpię, nienawidzę i po prostu jestem z daleka od tego, żeby do kogoś dzwonić albo ktoś do mnie, żeby dzwonił. I cztery, zawsze, praktycznie zawsze, może nie zawsze, ale praktycznie zawsze mam ściszone dźwięki i od zawsze była o to awantura. Najpierw z moimi rodzicami, tato wiecznie gadał, że mi zabierze telefon, bo on do mnie dzwoni, się dodzwonić nie może, a jak ja mam telefon, to mam odbierać od niego te telefony. No i teraz mój mąż się przerzucił na to, jak on nie odbieram od niego telefonu, to zawsze jest gadanie, bo co ci ten telefon, włącz te dźwięki, nie będę do ciebie więcej dzwonił. No, także ja celowo to robię, po prostu nienawidzę gadać przez telefon. Wolę rozmawiać twarzą w twarz. Pięć. Nie noszę telefonu blisko siebie, boję się po prostu chorób i bardzo na to zwracam uwagę. Jak mój brat nosi w kieszeni telefon, to po prostu aż dostaje białej gorączki, albo gdzieś tutaj jak ktoś ma przy sercu, to w ogóle jest katastrofa. Nie noście tak telefonów, bo telefony są naprawdę niebezpieczne.
Sześć. Odkąd zaszłam w ciążę, strasznie się wzruszam. Ja ogólnie jestem osobą, która się wzrusza, ale od, od momentu, kiedy urodziłam Aleksa, to po prostu jest już nie do zniesienia, to już nie ma granic. Ja potrafię się z byle czego wzruszyć, z filmu jakiegoś głupiego, z jakiejś takiej sytuacji, że Aleks dostanie zabawkę, on się bardzo cieszy, po prostu skacze w niebiosa, zaraz by płakał ze szczęścia, to ja po prostu wzruszam się i też bym razem z nim płakała. I ogólnie bardzo często zdarza mi się płakać. I właśnie tutaj miałam, mam siódemkę od razu połączony ten fakt, że bardzo często zdarza mi się płakać, ale ja lubię się wypłakać, bo wtedy jest mi lżej. Wtedy po prostu jakieś takie emocje mnie opuszczają, staję się taka spokojniejsza, po prostu te złe emocje, które we mnie były, to coś, co mnie dusiło od środka, po prostu ze mnie wychodzi, ja się wypłaczę i o wiele lżej się czuję wtedy i lepiej. Osiem. Staram się nie oceniać kogoś po pozorach, muszę kogoś poznać, żeby, żeby powiedzieć, co o nim myślę. Staram się nie robić tak, że na przykład poznałam kogoś tam, porozmawiałam z nim przez chwilę i ja od razu mam o, o nim zdanie wyrobione. Nie. Ale przyznam Wam się szczerze, że mam nosa do ludzi. Bardzo często zdarza się tak, że jak spotkam jakąś tam osobę i już wstępnie coś o niej tam myślę, to później w dalszym tam, w dalszym poznawaniu sprawdza się to, co ja najpierw sobie o niej pomyślałam. Mam takiego nosa do ludzi, ale staram się być daleko od tego, żeby oceniać kogoś od razu po pierwszym spotkaniu. Daję po prostu ludziom szansę, nie chcę ich od razu skreślać, jak na przykład okazują się na pierwszym spotkaniu, że no jakiś taki negatywny na mnie wywarły wpływ. Staram się po prostu nie oceniać po pozorach, bo często można po prostu się pomylić. Tak jak na przykład do mnie się ludzie, ludzie często mylą. I, i, i dalej dziewięć, nie wierzę w stu procentach plotkom. Ja oczywiście wiem, e, plotkom. Ja oczywiście wiem, że w każdej plotce jest jakaś tam, jakieś takie ziarenko prawdy, od czegoś ta plotka się po prostu zaczęła, ale uważam, że mm, że zawsze jest tak, że jedna osoba powie, druga drugiej powtórzy, ta druga doda coś tej trzeciej i tak, i tak, wiecie, to jest taki łańcuch i e, uważam, że lepiej jest coś sprawdzić samemu, niż po prostu uwierzyć na przykład gdzieś tam, mówiąc akurat teraz powiem Wam przykład, że na przykład powiedzą, że mojego męża gdzieś tam widzieli na dyskotece yy, i na przykład coś tam ktoś powie, że na przykład zdradza mnie i tak dalej. Ja w to nie, nie uwierzę od razu, ja muszę to sprawdzić. Nie ma tak, że ktoś mi coś powie, ja od razu męża wywalam z domu, bo mi powiedziała Kaśka czy Baśka, że cię widziała na dyskotece. Bo tak naprawdę on mógł jechać kogoś zawieźć na tę dyskotekę, no mogło tak być, a mogło być inaczej. Także ja, ja jak coś się, jakaś tam sprawa, sprawa dzieje, ja wolę to wszystko sprawdzić, mieć w stu procentach pewność, niż kogoś oskarżyć, uwierzyć plotkom i później się pomylić. dziesięć. Na pozór wydaje się zimna, poważna i niedostępna i bardzo, bardzo często słyszę o sobie takie, o taką opinię. Ludzie właśnie, którzy mnie poznają, często mówią: kurczę Paula, ja na początku miałam takie złe o tobie zdanie, wydawałaś się taka wredna, chamska, arogancka i tak dalej, a tak naprawdę jesteś taką świetną dziewczyną. Reklama sama siebie, ale tak naprawdę tak szczerze jest. I ja wiem, że Wy tutaj często też mi pisałyście, że na pozór wydaje się taka, że jestem zimna, że jestem agresywna, że jestem taka do ludzi. To nie jest prawda. Ja jestem tak naprawdę bardzo otwartą osobą, ale po prostu na pozór z wyglądu wyglądam na bardzo poważną i naprawdę jak ktoś z boku by mnie obserwował, jakiś taki obcy, to od razu wysnuje sobie takie wnioski, że ona jest poważna, zimna, nie można pewnie do niej podejść, pewnie w ogóle zakochana sama w sobie, bo wiecie, wymalowana, wystrojona, nic z tych rzeczy. Ja naprawdę jestem taką zwykłą, zwykłą po prostu polską dziełchą ze wsi.
Dalej, jedenaście, lubię pomagać, doradzać innym, ale nie kierować ich życiem. Bardzo lubię, jak ktoś się zwróci do, do mnie z właśnie z prośbą o to, żeby z nim porozmawiać na jakiś tam temat, bo ma problem. Lubię doradzać, lubię, lubię mówić tam o co na przykład na dany temat myślę, to co ja na przykład bym zrobiła w danej chwili, ale nie chciałabym, żeby ta osoba w stu procentach zrobiła tak, jak ja mówię, chciałabym, żeby ona przemyślała sprawę, żeby wysnuła własne wnioski, żeby dodała swoje zdanie i wtedy, wtedy podjęła decyzję, nie żeby kierowała się tym, co ja powiedziałam, bo później powie, Paulina kazała tak mi zrobić. Nie, nie, nie. dwanaście. Boję się kłótni, boję się krzyków, boję się takiego, wiecie, głośnego hałasu, ale sama jestem hałaśliwa, sama się drę, sama krzyczę i, i to wiecie, takie jest, takie jest troszeczkę pomieszanie z poplątaniem, jeśli chodzi o moją osobę, ale ogólnie boję się hałasu, boję się takiego krzyku, bo to mi się kojarzy od razu z jakąś taką agresją. trzynaście. Jestem pełna sprzeczności i tu wyżej przed chwilą powiedziane to, że właśnie boję się hałasu, a sama jestem bardzo hałaśliwa. Następnie wyglądam właśnie na osobę spokojną, właśnie ludzie mnie oceniają raczej o taką osobę, wiecie, stonowaną, ułożoną, spokojną, a na pozór jestem z natury, na pozór z natury jestem po prostu strasznie nerwowa, strasznie gwałtowna, strasznie właśnie taka hałaśliwa, roztrzepana. No i, i, i drugim takim trzecim w sumie potwierdzeniem tej mojej sprzeczności jest to, że lubię ciszę, lubię taką chwilową ciszę, jak na przykład jestem niekiedy zmęczona, tak chwilę usiąść dziesięć minut, żeby była taka cisza, ale za dużo jak jest ciszy, to po prostu ona mnie zaczyna przerażać. Także wiecie, lubię ciszę, ale czasami mnie ona przeraża. czternaście. W szkole często dostawałam uwagi za gadanie, no tutaj zdziwienia nie ma. Było wiecznie Paulina gadulstwo, gadulstwo, gadulstwo. Dobrze się uczy, wszystko pojmuje, inteligentna, to tam do sramty, ale gada, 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 jeszcze raz gada. piętnaście. Przebywałam w towarzystwie chłopaków, zawsze było ich pięcioro i ona. Zawsze ja, zawsze się rozumiałam lepiej z chłopakami, w ich towarzystwie czułam się lepiej, dla mnie dziewczyny wiecznie miały problem, bo jedna ma ładniejszą bluzkę, bo ta się obraziła, bo ta, nie wiem, jakiegoś chłopaka miała fajniejszego, no wiecie, takie wiecznie jakieś kłótnie, nie wiadomo tak naprawdę o co, a chłopcy byli prości, im wystarczyła piłka, dres, wiecie, mecze i, i to, ty, ty, to było tyle, żaden się z nich nie obgadywał, nie kłócił, dlatego też ja wolałam ich towarzystwo i bardzo często i naprawdę do, nie wiem do którego życia, prawie do osiemnastego roku życia spotykano mnie w towarzystwie chłopaków. Dalej, szesnaście w dzieciństwie chodziliśmy na kukurydzę, nie wiem jak u Was, ale u nas tak zwana kradziejka. Uwielbiałam tą kukurydzę, ona najlepiej smakowała właśnie z pola, kiedy ja ją sama zdobyłam, wiecie, na polowaniu. I później przynosiłam do domu, babcia mi ją gotowała, później wynosiłam ją na dwór i jedliśmy razem z kolegami, to po prostu było coś fantastycznego. Już ta kukurydza z targu, którą kupowałam, ona tak nie smakowała, ta po prostu najlepsza była zdobyta, wiecie, zdobyta tu własnoręcznie była najlepsza. siedemnaście byłam fanką w dzieciństwie oczywiście Power Rangers i oczywiście byłam różową, to po prostu był mój ulubiony film. osiemnaście, nigdy nie byłam zadowolona ze swojego wyglądu, wiecznie coś mi nie pasowało, wiecznie coś poprawiałam, wiecznie komuś zazdrościłam, bo ona ma ładniejsze włosy, bo moje włosy są przyklapnięte, bo ja mam krótkie rzęsy, bo mam brzydki nos, bo źle ułożyłam ten, bo mam krzywe nogi, bo mam duże uszy, bo mam brzydkie kolczyki założone, w ogóle nie pasują do mojej głowy. Wiecznie, wiecznie coś było, coś było nie tak. Nigdy nie nosiłam spódniczek, bo właśnie uważałam, że mam krzywe nogi.
Nigdy nie byłam zadowolona ze swojego wyglądu i zawsze było tak, że jak już gdzieś tam się ubrałam, fajnie wyglądałam i sobie myślę, fajnie wyglądam, kurczę, no fajnie, to wszystko pasuje ze sobą, ale później jak pojechałam na na przykład jakiś taki festyn, gdzie tam się spotkałam z innymi znajomymi, to później na tyle ich wyglądałam bidnie, jak ja to mówię. I dalej dziewiętnaście, może to nie zabrzmi zbyt wiarygodnie i wie, większość z Was powie sobie pewnie akurat, ale ja nigdy nie uważałam się za ładną osobę, nigdy też o sobie tak nie powiedziałam komuś, <laughs> chyba że w żartach, ale jestem fajna, w ogóle inteligentna, to tak, ale nigdy tak do kogoś na serio nie powiedziałam, że ja jestem ładna, że mam ładne nogi, że w ogóle jestem zgrabna i w ogóle jestem najpiękniejsza. Nigdy, nigdy mi się to kojarzy od razu z takim narcyzem. Nie lubię mówić tak o sobie i nigdy tak o sobie nie mówiłam. Ja się uważam za osobę przeciętną, jeśli chodzi oczywiście tutaj o urodę, mowa o urodzie. Dlatego, że dla mnie ładną dziewczyną, ładną osobą jest właśnie dziewczyna, to mówimy o dziewczynie, nie, to ładną w ogóle dziewczyną jest, jest dziewczyna. <laughs> Dziewczynę można uznać za ładną, o może tak, kiedy, kiedy wygląda ładnie bez makijażu i naturalnie, kiedy ona naprawdę nie musi się malować, kiedy ona może po prostu umyć buzię, twarz, nałożyć krem i ona może wyjść nawet tak do pracy w takim stanie. Dla mnie to jest ładna, ładna dziewczyna. A kiedy ja muszę nałożyć tutaj troszeczkę tego makijażu, trochę muszę się napocić, żeby wyglądać jakoś jak człowiek, no to, to ja nie, nie, nie twierdziłabym, nie uważałabym się za osobę ładną, bo dla mnie ładna osoba nie, nie musi robić ze sobą nic. dwadzieścia. Zawsze wszystko głęboko analizu-, analizuję, muszę wszystko zrozumieć. Nie ma dla mnie takiej sytuacji, że ja, ktoś coś mi powiedział, ja tego nie rozumiem, no i dobra, no. Dobra, no było sobie, to było. Nie, ja muszę wszystko zrozumieć, ja wszystko analizuję, ja wszystko po prostu muszę przegadać, muszę się dowiedzieć, dlaczego ta osoba postąpiła tak, a nie inaczej, dlaczego to się wszystko potoczyło tak, a nie, a nie w całkiem inny sposób. Trochę mnie gniecie ta półka, co się o nią opieram, więc trochę Was tutaj przesunę, mogą być wstrząsy. Dobra, o właśnie, teraz jest lepiej. No i dalej co? Na, na czym skończyłam? Na dwadzieścia, teraz dwadzieścia jeden. Staram się nie kłamać, zdarza mi się częściej właśnie naginać prawdę niż kłamać. Ja na, nie lubię kłamać, naprawdę ja kilkakrotnie zdarzyło mi się jako młodej, młodej osobie skłamać, na przykład rodziców, a ja się strasznie z tym źle czułam, miałam wyrzuty sumienia i od razu za jakiś czas mówiłam im prawdę. I poza tym ja w momencie, kiedy kłamię, po prostu mnie jakby krew zalewa, ja czuję, że po prostu moja twarz płonie, uszy płoną, mam taki dziwny wyraz twarzy. Nienawidzę kłamać i staram się tego nie robić. Naginam prawdę, czasami zdarza się, że właśnie, że naginam prawdę, ale, ale właśnie staram się nie kłamać, bo kłamstwo jest, nie lubię być okłamywana i nie chciałabym też właśnie, żeby, żebym ja kogoś okłamywała. dwadzieścia dwa. Mam dystans do siebie, lubię żartować z siebie, z innych. Najczęściej oczywiście w rodzinie to jest, bo my mamy takie właśnie trochę głupie poczucie humoru. Nabijamy się sami, sami z siebie, dogadujemy sobie sami, wiecie, tato dogada mojemu mężowi, mój mąż mojemu tacie, czy tam mój tato mi i dla nas to jest normalne. Niektórzy to odbierają za jakiś taki, wiecie, właśnie za coś takiego bezczelnego, ale dla nas jest po prostu żartowanie z siebie, dlatego ja uważam, że mam dystans do siebie. Często właśnie też rodzina ze mnie żartuje, ja żartuję z rodziny i dla mnie to nie ma problemu, ja potrafię sama śmiać się z siebie, jak coś tam głupiego palnę albo na przykład coś głupiego zrobię, także, także ja nie mam z tym problemu, ale dla niektórych to nie jest takie, nie jest za normalne. dwadzieścia trzy.
Lubię szybką jazdę, ale ja bardzo osobiście uważam na drodze. Ja wsiadając za, za kierownicę po prostu czuję taki ciężar odpowiedzialności, że ja jadę po prostu, ym, ja jadę tym autem i ja mogłabym komuś, nie daj Boże, zrobić krzywdę. Po prostu chyba bym sobie nie wyobrażam sobie życia później po takim zdarzeniu. dwadzieścia cztery, boję się, że znajdę się w nieodpowiednim czasie, w nieodpowiednim miejscu i na przykład za coś pójdę siedzieć do więzienia, właśnie jako niewinna osoba. Za dużo się filmów naoglądałam, ale właśnie, właśnie zawsze miałam takie, takie przerażenie, że coś takiego może się zdarzyć, że ja gdzieś tam się znajdę po prostu przez przypadek, a później wezmą mnie za tą winną, nie znajdą dowodów, żeby mnie uniewinnić i pójdę siedzieć do więzienia. Następnie dwadzieścia pięć, byłam wmieszana w kradzież roweru, może to dlatego. Yy, jako teraz już jako mężatka poszłam do koleżanki robić paznokcie i ona, żeby zrobić swojemu facetowi mm, na złość, po prostu to tam historia troszeczkę zagmatwana, ale w każdym razie chciałam mu zarąbać rower, <laughs> żeby nie miał czym wracać do domu, niedaleko miał parę kilometrów. No i ja głupia poszłam razem z nią, wzięłam razem z nią ten rower, a później się okazało, że on ją oskarżył o kradzież i ja byłam głównym świadkiem. Także tragedia, tragedia, jeszcze raz tragedia, nigdy w życiu nie dotykam żadnego roweru, nie, i, chyba że jest on mój. dwadzieścia sześć, jestem ostrożna, przewiduję różne sytuacje. Jak na przykład wychodzę z domu, zostawiam Aleksa w salonie, jak na przykład śpię u mamy, bo my śpimy w salonie zazwyczaj, mama w sypialni, to, to zawsze chowam wszystkie kable, wszystkie lekarstwa, które gdzieś tam wyciągnęłam, na przykład wieczorem, wszystko jest po prostu pochowane, nie ma nic. Picie da, dalej odsuwam na przykład od laptopa, żeby na przykład nie, nie polał niechcący, albo te kable chowam, żeby nie daj Boże czasem nie wziął tego kabla, także, także bardzo, bardzo jestem w tym, w tym temacie ostrożna. Albo jak wychodzę z domu już o wpół do szóstej, to, to zamykam im drzwi, bo sobie myślę, a nuż ktoś wejdzie i coś, coś, coś nie daj Boże im zrobi. Także, także to przewiduję takie sytuacje. dwadzieścia siedem, jak czegoś nie wiem i, albo nie rozumiem, to nie udaję, że jest inaczej. Nawet jak za cenę tego, żeby wyjdę na głupka totalnego. Ja wolę po prostu dowiedzieć się, jak ktoś coś do mnie mówi, ja wolę wiedzieć to, żeby po prostu na przyszłość być mądrzejszą, niż udawać tak, <laughs> uśmiechać się głupio i udawać, że coś się wie, a tak naprawdę się nie wie. Jak nie wiem, to pytam. I kto pyta, nie błądzi. dwadzieścia osiem, ciągle sprzeczam się z bratem, między nami właśnie dziewięć lat różnicy i on ma teraz szesnaście lat i ja powiem Wam szczerze, że jak sobie tak na niego patrzę i tak słucham, co on mówi, to, to, to jest mi żal. Jest mi żal, że po prostu osoby w wieku szesnastu lat nie doceniają tego, co mają. Mi się wydaje, że osoby, które mają właśnie szesnaście lat, tak płytko myślą, one się nie zastanawiają. I uwierzcie mi, bo ja wiem, że też oglądają mnie takie osoby w tym wieku, że za, za parę lat, nawet w moim wieku, w wieku dwudziestu pięciu lat, za te dziewięć lat wy sobie pomyślicie, naprawdę pomyślcie sobie, tak zdacie sobie sprawę, że całkowicie różni się psychika takie, takiego szesnastolatka czy szesnastolatki od osoby, no w sumie to nie jest dużo lat, bo to jest dziewięć lat, ale naprawdę na, na, na przestrzeni tych dziewięciu lat rozumowanie, pojmowanie życia, y, wszystkiego, pracy, męża, dziecka, no, no wszystkich innych różnych spraw całkowicie się zmienia. To wszystko po prostu całkowicie, całkowicie, całkowity ma obrót inny niż w tym momencie, jak, jak macie te szesnaście lat. Tak, wy, tak te, wy teraz myślicie tak sobie płytko.
A bo chłopak mnie rzucił, albo mnie dziewczyna rzuciła, albo w szkole coś tam mi nie idzie, a wystroję się, to fajnie będę wyglądać i na tym polega życie. A już osoby takie starsze zastanawiają się nad czymś, po prostu nad czymś takim głębszym. I każdy z Was zmieni myślenie i to jest fajne, że, że po prostu z każdym rokiem człowiek staje się mądrzejszy w doświadczenia, mądrzejszy w jakieś tam emocje i przeżycia. Bardzo jest to fajne i, i życzę każdej osobie, żeby... Ja się cieszę, że ja po prostu zmądrzałam, bo ja twierdzę, że zmądrzałam. Ja się cieszę, że po prostu mogłam przeżyć to, co przeżyłam, żeby w tym momencie mieć takie myślenie, jakie mam. Dalej, a jeśli chodzi o mojego brata, to właśnie się bardzo, bardzo często z nim sprzeczam, bo on ma całkowicie inne, to był, to był <laughs> sens tego, tego faktu, całkowicie inne, inne myślenie niż ja i mnie strasznie to, to denerwuje i bardzo, bardzo często się sprzeczamy. dwadzieścia dziewięć, nie lubię składać życzeń, po prostu dla mnie składanie życzeń jest katorgą. Uwielbiam Wigilię, uwielbiam moment, kiedy siadamy do stołu, kiedy siadamy z rodziną, kiedy po prostu możemy zjeść te przepyszne potrawy, które są na stole, że jesteśmy razem, że się śmiejemy, rozmawiamy, ale po prostu moment składania życzeń jest dla mnie paraliżujący. Nienawidzę tego robić. No i dobra, trzydzieści, przez kilka dobre lat nie żułam w ogóle gumy do żucia, a to dlatego, że ona w składzie, to jest dokładnie substancja słodząca, nie znam tutaj nazwy poprawnej. W każdym razie ta substancja wywołuje biegunki i dla mnie to było przerażające. Ja mając jelito drażliwe, właśnie formę biegunkową, naprawdę miałam dosyć siedzenia na toalecie i, i wolałam sobie oszczędzić i właśnie gumy nie żułam. Ja wyczytałam gdzieś tam, że właśnie osoby, które mają jelito drażliwe, nie powinny żuć gumy. No i dobra, trzydzieści jeden, uważam, że żadna praca nie hańbi. E, ja powiem Wam szczerze, że jakbym nie miała pracy, to poszłabym nawet na sprzątaczkę, nawet bym poszła sprzątać ubikację, jeśli trzeba by było. Dla mnie z tym nie ma problemu. Ja pracowałam na targu, sprzedawałam warzywa, teraz pracuję jako ekspedientka. Chodziłam też zrywać truskawki, robiłam też w polu, wyrywałam lebiodę. Nie ma dla mnie żadnego problemu. Ja uważam, że jeśli ja zdobywam pieniądze własną, własną pracą, to, to, to żadna praca nie hańbi. trzydzieści dwa. Kiedy okazało się, że jestem w ciąży, nigdy nie zdarzyło się tak, że ja pomyślałam, że nie chcę tego dziecka, albo na przykład, że usunę ciążę. Nigdy nawet taka w ogóle myśl nie przeszła mi przez głowę. Dla mnie to jest niewyobrażalne. Ja nie chcę dyskutować też na ten temat, bo są różne sytuacje, w których do, y, dziewczyny zachodzą w ciążę i ja tutaj nie chcę ni, nikomu nic radzić, ani nikomu mm, czegoś nakazywać. Ja osobiście y, nigdy w życiu tak nie pomyślałam i jestem z tego dumna, że, że mimo młodego wieku nie przeszło mi coś takiego przemyśl, że ja nie, prze, przez myśl, że ja nie chcę tego dziecka, że dziecko jest dla mnie jakąś karą albo, albo, albo coś z tych rzeczy. Nic takiego nie miało miejsca. E, trzydzieści trzy, jak z kimś rozmawiam, to uciekam wzrokiem. Nawet możecie zresztą widzieć w filmikach, że ja często patrzę troszeczkę w obiektyw, gdzieś tam troszeczkę właśnie tutaj w podgląd, gdzieś tam na te rzeczy, które Wam pokazuję. Nie wiem dlaczego, to nie jest spowodowane tym, że jestem jakaś nieszczera albo po prostu chcę kogoś okłamać, tylko po prostu jakoś tak nie potrafię komuś patrzeć w oczy, bo mnie zaraz gdzieś tam oczy bolą, gdzieś mnie coś szczypie, gdzieś mnie coś swędzi i jakoś tak dziwnie się czuję. Wolę gdzieś tam trochę popatrzeć, trochę coś tam porobić, gdzieś tam czy na dłonie, czy chociaż na spodnie coś tam poprawić się po ubraniu, żeby cały czas nie patrzeć w te oczy, dlatego że po prostu to u mnie powoduje taki dyskomfort, o może tak to określmy.
E, dalej, trzydzieści cztery, w tym momencie nie przejmuję się tym, co powiedzi-, powiedzą ludzie. To nie jest tak, że ja całkowicie mam to w czterech literach, po prostu staram się, żeby kierować się tym, co mówią tutaj moi bliscy, co mówi moja rodzina, mój mąż, moja mama, tato, to, co oni powiedzą, jest dla mnie takim priorytetem, a co powiedzą inni, to już na, wiecie, na takim dalszym planie i staram się tym nie przejmować. Oczywiście, oczywiście przyjmuję to do, do, do siebie, do swojej takiej świadomości, ale staram się tym nie przejmować, bo tak naprawdę wielu ludzi mnie nie znam. Wielu ludzi wzięło sobie za, nie wiem, za jakiś taki cel w życiu krytykowanie i ocenianie innych. I oczywiście, no ja tutaj nagrywając filmiki też się na takie na takie ocenianie wystawiłam tak naprawdę sama, sama y, ochotniczo, nikt mi oczywiście tego nie nakazywał, ale ogólnie nie przejmuję się w tym momencie. Jeszcze rok temu było ciężko, było ciężej, ale jakoś tak troszeczkę chyba do tego dojrzałam i troszeczkę, trosze-, troszeczkę nabrałam do tego dystansu i teraz jest mi łatwiej. To nie jest tak, że się całkowicie nie przejmuję, ale staram się właśnie, żeby, żeby takim priorytetem było to, co mówią moi bliscy, a nie to, co ktoś mówi obcy na mój temat. I dalej, trzydzieści pięć, uważam, że z roku na rok jestem coraz mądrzejsza <laughs> i coraz bardziej do-, dojrzalsza i to jest bardzo fajnie, że po prostu, że dorastamy z, rok, z roku na rok, że nie stoimy w miejscu, tylko w jakiś sposób się tam rozwijamy emocjonalny czy właśnie taki umysłowy i ja naprawdę czuję, czuję to, jak zmienia się moja psychika, jak zmienia się to, w jaki sposób ja myślę i jestem z tego dumna po części, tak samo po prostu w sobie, że to, że to myślenie się zmienia i że ono jest takie bardziej dojrzalsze. trzydzieści sześć, uwielbiam jeździć na wczasy, naprawdę uwielbiam i uwielbiam spać w pensjonatach. Ta taka wolność, wiecie, psychiczna, że nie trzeba wstać, nie trzeba sprzątać, gotować obiadu, tylko wiecie, wstajecie, o której chcecie, później na przykład idziecie na plażę, czy gdzieś tam spacerujecie. Taka po prostu wolność. Bardzo, bardzo, bardzo lubię takie, takie wyjazdy. trzydzieści siedem, marzy mi się, żeby zostać twarzą jakiejś marki, czy to kosmetycznej, czy odzieżowej, to jest takie moje takie skryte marzenie. Zawsze chciałam mieć taką profesjonalną sesję i takie coś mi się bardzo marzy. trzydzieści osiem, mimo że jestem osobą wierzącą, nie rozumiem idei spowiedzi. Dla mnie to jest takie trochę dziwne, chodzę do spowiedzi, ale nie popieram tego i nie jestem fanką spowiedzi, żeby mówić komuś coś do ucha, no jakoś nie za bardzo mi to odpowiada. trzydzieści dziewięć, wypowiedziałam, wyp-, wyprowadziłam się od mamy po dwudziestu czterech latach bycia razem tak naprawdę. Najpierw mieszkaliśmy osiemnaście lat u babci, później właśnie u mojej mamy i mając dwadzieścia cztery lata właśnie kupiłam mieszkanie i teraz się tutaj przeprowadziłam. dwadzieścia cztery lata byłam razem z rodzicami. czterdzieści, coraz częściej myślę o ciąży, tak, tak właśnie się w ostatnim czasie zdarzało, widząc em, moje koleżanki, które właśnie tam teraz urodziły nie-, w niedawnym czasie dzieci, tak jakoś zatęskniłam za takim malutkim bobaskiem. E, może nie w tej chwili, ale, ale może za jakiś czas. Ja pamiętam, że po urodzeniu Aleksa, e, myśl o, o ciąży po prostu była, była odcięta takim wielkim murem, grubym po prostu na ileś metrów i absolutnie w ogóle nie myślałam o, o, o takich rzeczach. Mimo że tam ludzie mnie o to pytali, ale dla mnie było to po prostu temat zakończony, nie i koniec, a teraz po prostu coraz, coraz częściej zdarza mi się, że gdzieś tam przez moją głowę przejdzie taka myśl o ciąży. E, czterdzieści jeden i teraz tutaj oczywiście fakt dla ludzi o mocnych nerwach, dlatego że będę mówiła o kupie, a wiem, że niektórzy nie lubią, kiedy mówię kupa, bekanie, pierdzenie i te sprawy. Dla mnie to jest czymś naturalnym i ja w ogóle nie mam tutaj przed tym jakiegoś, nie wiem, dyskomfortu, dla mnie to jest normalne, więc mówię, co myślę.
I czterdzieści jeden, jeśli ktoś nie chce słuchać o kupie, to może zatkać w tym momencie uszy. Kiedy śni mi się kupa, zawsze w domu jest jakaś kłótnia, zawsze, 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 nieważne w jakiej formie jest ta kupa, co w ogóle z tą kupą się dzieje w tym śnie, ale zawsze jest tak, że albo ja się kłócę z moim Marcinem, albo moja mama się kłóci z moim bratem, albo ja się kłócę z moją mamą. Zawsze, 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 jeszcze raz zawsze. czterdzieści dwa, przyzwyczaiłam, przyzwyczajam się do rzeczy materialnych, na przykład do auta. Ja pamiętam swego czasu, jak mieliśmy malucha, moje pierwsze auto i sprzedawaliśmy tego malucha, to mój mąż pojechał sam, bo ja bym się chyba rozpłakała. Ja się przywiązuję po prostu do takich rzeczy, bo mi tak strasznie żal tego mojego malucha, że aż, aż szok. czterdzieści trzy, boję się dentysty, nienawidzę dentysty, boję się dentysty, dla mnie dentysta mógłby nie istnieć. czterdzieści cztery, po jedenastu latach wyszedł mi ząb. Dokładnie było tak, że szóstkę wyrwałam, y, zęba szóstkę, dlatego że y, podczas żucia właśnie gumy złamał mi się w pół. Okazało się, że był cały dziurawy w środku i niestety dentystka musiała mi go wyrwać. I po jedenastu latach na miejscu właśnie tej, gdzie była taka przerwa, na miejscu tej szóstki wyrósł mi kolejny ząb. Dziwne, ale prawdziwe. czterdzieści pięć. Nie lubię filmów ze smutnym zakończeniem, jak na przykład Titanic czy Odrobinę Nieba. Ja później źle się czuję, później nie potrafię wrócić tak całkowicie do takiej normalnej rzeczywistości. Dla mnie jakieś to jest takie ciężkie, ja to później właśnie przenoszę na, na swoje życie i, i ciężko jest mi wrócić do, później do normalnego funkcjonowania, dlatego takich filmów nie oglądam, oglądam komedię, ale czy tam jakieś sensacyjne filmy, ale właśnie takich filmów z smutnym zakończeniem, dramatów czy jakichś takich innych nie oglądam. czterdzieści sześć. Zawsze sobie, że zaczynam ćwiczyć i zawsze trwa to tylko tydzień i zwykle tak jest. Ja mówię, no ćwiczę, ćwiczę i tak naćwiczę się, że tydzień czasu poćwiczę i później nie chce mi się tyłka ruszyć. czterdzieści siedem, robię wszystko na sto procent, a jak mam robić coś na tak zwany odpieprz, to nie robię tego w ogóle. Na przykład tutaj mm, prosty przykład filmiki. Jak mam nagrywać dla, dla Was taki filmik, wiecie, byleby tylko nagrać, żeby coś wrzucić do sieci, to wolę nie nagrywać w ogóle. Dla mnie robota na sto procent to jest prawdziwa robota. czterdzieści osiem, jestem zodiakalną wagą i wszystko, co tam o wagach piszą, się u mnie sprawdza. To, że lubię luksusy, to, że jestem leniwa, to, że lubię porządek, ale nie chce mi się sprzątać, to wszystko się dokładnie sprawdza. To, że jestem uzdolniona plastycznie i tak dalej, i tak dalej, wszystko się u mnie sprawdza. czterdzieści dziewięć, mimo że mam brata, jestem tak naprawdę jedynaczką z psychologicznego punktu widzenia. Jeśli drugie dziecko nie rodzi się do siódmego roku życia pierwszego, to niestety to pierwsze jest jedynakiem. Jestem jedynaczką, ale mam brata. pięćdziesiąt czasami nie doceniam tego, co mam w życiu yy, i sobie tak naprawdę z każdym dniem zdaję z tego sprawę, że, że moje życie w większości polega na marudzeniu, albo mam, bo na przykład, bo miałam brzydki aparat, muszę sobie kupić inny, albo ktoś nagrywa w jakości H D, a ja nie, bo ona ma długie włosy, a ja mam krótkie, bo ona ma ładniejszy nos niż ja, bo ona ma więcej kosmetyków, albo nie stać mnie na to, a na tamto, bo nie mogę sobie kupić bluzki za pięćdziesiąt złotych, albo mam brzydkie auto, albo to, albo tamto i wiecznie jest marudzenie, wiecznie jest jakieś problemy, bo nie mam tego i tamtego, po prostu narzekanie, narzekanie, jeszcze raz narzekanie. A tak naprawdę co ma-, mają powiedzieć ludzie, którzy w tym momencie leżą w szpitalu, są chorzy, są umierający, co mają powiedzieć ludzie, którzy nie mają nóg, którzy nie słyszą, którzy nie widzą, co oni mają tak naprawdę powiedzieć.
I em, najgorsze jest w tym wszystkim to, że po prostu ludzie, którzy właśnie, ludzie, których dotknęła jakaś taka tragedia, potrafią się lepiej cieszyć z, z codzienności i z życia niż tacy ludzie jak na przykład ja, mają, mająca dwie ręce, dwie nogi, uszy, usta, mogę mówić, słyszę, widzę. Ja więcej marudzę niż takie właśnie osoby, ale cieszę się, że coraz bardziej, coraz częściej zdaję sobie z tego sprawę i coraz więcej się zastanawiam nad tym właśnie, co mam i coraz więcej i coraz częściej to doceniam po prostu. Także cieszę się, że, że mimo tego, że nie doceniam życia, zdaję sobie z tego sprawę i mam tego świadomość. I sobie teraz postanowiłam właśnie, że kiedy tak całkowicie wyzdrowieję, kiedy całkowicie dojdę do siebie, to zmienię troszeczkę tok myślenia, zmienię troszeczkę swoje życie, bo, bo niesprawiedliwie niekiedy postępuję, po prostu nie doceniając tego, co mam. No i dobra, kochani, bo bym się jeszcze rozgadała więcej na ten temat, ale, ale czasu już tutaj mamy malutko, dwadzieścia osiem minut, także i tak jest dużo, ale mimo wszystko mam nadzieję, że miło spędziłyście czas i mam nadzieję, że tak zleciał ten filmik dla Was. I co? I że będziecie zadowolone z tego, że nagrałam dla Was taki filmik. No i w końcu mogę potargać karteczki i wyrzucić. Także kochani, oczywiście piszcie mi tutaj, co uważacie. Może Wy jakieś fakty o sobie napiszecie, albo macie coś podobnego do mnie. Będzie mi strasznie miło. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Ściskam Was bardzo mocno, przesyłam moc buziaków. Ściskam, ściskam, ściskam. Buziaki. Pa, pa.